Dzień dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie w Hytale'u. Hytale jest to takie połączenie właściwie Minecrafta z Terrarią. Nadal jest to bazowo Minecraft, tylko po prostu jest mocno nastawione na takie bardziej RPG. Gra jest oczywiście w Early Accessie, teraz już każdy właściwie ma możliwość kupna dostępu do samego Early Accessu. Ja nie wiem, co to będzie, tak sobie po prostu stwierdziłem, że zobaczę. Jeśli chcecie, jeśli wam się podoba, dajcie znać w komentarzu, możemy ewentualnie sobie zrobić z tego jeszcze parę odcinków, ale na starcie zobaczyłem po prostu, jak to działa. Obecnie mamy dostępu do Adventure Moda, czyli takiej kampanii wręcz, mamy zwykłą eksplorację, no i nazwę sobie świat Bubolowo. Nie wiem, czego się spodziewać po tej grze, po prostu chcę sprawdzić, jestem sam ciekaw, jak to wygląda. Ale patrzę, że niestety klatki dropią, może być to kwestia oczywiście tego, że obecnie RAMu nie mam, jestem na 16 giga tylko. Troszeczkę render distance zmniejszyłem i faktycznie jest już całkiem płynnie. No i teraz co tutaj właściwie się dzieje? Mamy jakieś inwentory, mamy możliwość robienia różnych rzeczy w ekwipunku, potrzebujemy patyków oraz jakichś tam jeszcze kamyczków. Mapa? No mapa jest całkiem sporo, zobaczcie. I to jest chyba też, ona się też będzie renderować, zależnie od tego, jak daleko będziemy eksplorować. Klasycznie jak w Minecrafcie walimy łapką i zbieramy sobie kamień. Mamy też jakąś trawę. A wejdźmy na zewnątrz. No taki bardziej smooth Minecraft. Nawet podobne tekstury są. Jak rozumiem piasek, w sensie no piasek to jest dirt. Też sporo jeszcze kamyczków z ziemi. No dobra, w przypadku drewna, czy będę mógł tak po prostu sobie rozwalić normalnie drzewko? Czy nie bardzo? O! Są jeszcze przy okazji jagódki. Ta, normalnie, jak w Minecrafcie drewno leci. Jeszcze patyki też przy okazji, mnóstwo patyków. No to zróbmy podstawowe oczywiście rzeczy. Siekierkę, kilof i tutaj będę potrzebował jeszcze fiberów. Fibery chyba lecą normalnie z kwiatków. Dokładnie. Okej. Miecz. Nice. Czyli póki co, moi drodzy, właściwie podstawowe zasady gry są jak w Minecrafcie. Nawet można było sobie patyczki zebrać prosto z ziemi i musiałem rąbać drewno łapką. No to też patrzę, że nie ma głodu, więc jak rozumiem, żarciem będziemy się najzwyczajniej w świecie leczyć? Chodź tu, indyk! Coś z niego poleci? Tak, normalnie mamy mięsko również. W sumie dziwnie, bo dosłownie to wygląda jak Minecraft, a animacji jest znacznie więcej, tak porównując chociażby do bazowej wersji. Też przydałoby się właśnie zacząć coś craftować. Tutaj potrzebujemy workbench, czyli crafting table. Potrzebujemy jakiegoś kamienia, tylko teraz kilofem jak zbiję normalnie ten, to dostaję po prostu jakieś zwykłe śmieci. Chyba że muszę znaleźć bezpośrednio, może zejść gdzieś niżej i wtedy znaleźć kamień. Tutaj jest kamień chyba też, zaraz zobaczymy.
Ta, to nie, to jest chalk. To jest kreda, ale to też jest jako kamień się liczy, dobra, no to pięknie. I crafting table. Teraz rozumiem, jak postawię, będę mógł przy nim sobie craftować różne rzeczy. I możemy zrobić łuk. I też patrzę, dosyć łatwo się strzały robi. Mamy również lepszy rodzaj narzędzi. Adamantium, mithril, jest sporo kategorii wyższych materiałów. Dobra, to zróbmy jeszcze sobie łuk na to może? A i możemy się również, zobaczcie, łukiem możemy się bronić. Możemy sobie naciągnąć bydlaka. Nice. I ten kumpel już będzie walczył. Okej, czyli dosłownie mamy taką typową walkę, w której możemy sobie... Mamy normalną walkę jak w Minecrafcie, tylko właśnie mamy jeszcze taką bardziej dynamiczny sposób blokowania ciosów. O, krówki. Skóra będzie potrzebna. Nie, uciekaj! I twardo ta krowa. Wow, oddaję jeszcze, co to ma być? Są stejki. I jest faktycznie też light hide. My chyba potrzebowaliśmy ogólnie skóry. Musimy przetworzyć to futro na skórę na tanning racku. Czyli są dodatkowe jeszcze narzędzia, dzięki którym będziemy mogli przetwarzać dalej niektóre materiały. No, jakaś umiejka chyba wpadła, mamy pod Q teraz, co to jest? A, taki wir miecza, okej. Takie śmieszne ala dosłownie ultimate'y. Tak, czyli żarciem po prostu sobie regenerujemy życie i dają pewnie też jakieś bonusy. Tutaj mamy regenerację na jakiś czas. Faktycznie, zobaczcie, jest jakiś poi. Mamy wrogów normalnie. O, patrzę, też swojego może uderzyć chyba. Też spoko. Jakiś mocniejszy. I też się blokuje faktycznie. To też tak wydaje mi się, moi drodzy, że może gdzieś nawet i po drodze zobaczymy jakiegoś bossa, może pomniejszego. Mimo warto strzelać na razie z łuku, żeby sobie tutaj nie tracić za dużo zdrowia. Ale jest ta gra strasznie responsywna i dynamiczna. Naprawdę póki co jest nieźle. O, teraz jakoś muszę jeszcze przy okazji chłop. Okej. Też tak beczki wszystkie niszczę, nie wiem, czy przypadkiem nie powinienem ich lutować normalnie. Jest jakaś mała, starożytna skrzynia. No, nic ciekawego. Ostatniej odległości to dasz się do mnie strzelać, czy za daleko stoisz? No, chyba za daleko, musi podejść. Spróbujmy wejść na górę, zobaczymy, co tutaj jest. Wiaderka są, a mogę zabrać wiadro?
Tak, można. Dobra, to czyli faktycznie w tej grze po prostu trzeba, moi drodzy, grać tak jak w Minecrafta. I na szczycie jest coś? Jest skrzyneczka kolejna. Jak na razie kolejnego nie potrzebuję. Mamy jakieś nasiona właściwie sałaty. Jest przy okazji jeszcze ruda żelaza. Na razie z tego co patrzę, to w takich właśnie poi mamy po prostu jakieś skrzyneczki do zlutowania, żeby sobie zebrać dropa i możemy iść dalej. Czyli tutaj bazowo na razie nie mieliśmy żadnego bossa. Może to też być po prostu niskiego poziomu poi. Teraz sobie właśnie jeszcze eksploruję tutaj, moi drodzy, lokację, żeby zobaczyć coś, co mogę znaleźć dookoła. Zaraz zaczniemy też coś tu właściwie craftować dalej, do jaskini schodzić. Są jakieś właśnie takie małe domki takie tutaj. O, jest skrzyneczka jeszcze jedna. Okej, mamy kolejne żelazo. Essence of Life. To są prawdopodobnie esencje związane z magią, bo jednak mamy manę, mamy również jakieś jeszcze przy okazji nasiona znowu. Znajdę sobie jakieś takie miejsce, gdzie będę miał dostęp do kopalni dosłownie. Jakieś dziurwy i przy okazji dostęp do materiałów, żeby móc coś skraftować. Wow! Nie! Jogi się wpienił na mnie. Okej. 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 Nope, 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 nope. Skakuj, skakuj. No, łap się. Nie mogę się złapać, halo. No musimy wypić niestety. Stamina mi się skończyła. No ty, kumplu, jesteś twardy już. W porównaniu do szkieletów to ty jesteś dwa razy twardszy. Padł. Ale mamy tym razem ciężkie futro. Jeszcze lepsza skóra będzie z tego, nie? Dokładnie. Tutaj zobaczcie, mamy fajną miejscówkę w sumie. Jest takie zejście do tego, do kopalni. To jest jak rozumiem taki szyb. Oj tak. Oj tak. Okej, czyli jak trzymamy kontrol, faktycznie kucamy, to nie spadniemy na dół. Działa tak samo jak w Minecrafcie, pięknie. Przydałoby się właśnie znaleźć jakąś wodę, jakieś miejsce, żeby sobie zrobić podstawowe skrzyneczki i żeby właśnie pójść w explore, zacząć craftować coś. Wodę mam zaraz obok, dobra, okej. Dobra, to sobie zaraz tutaj wyczyszczę i zaraz zrobimy jakąś klitkę. Tylko chciałem na chwilę postawić sobie, wiecie co, tego workbencha, zobaczyć, czy ja mogę zrobić jakąś szuflę, czy nie bardzo? No pierwsza szufla jest z żelaza, niestety. Teraz zrobimy sobie jeszcze ten stół, Builder's Workbench. Tu wyczyściłem troszeczkę miejsca. Nie potrzebuję dużo miejsca, bo to chodzi o małą dosłownie klitkę, w której będę mógł sobie najzwyczajniej w świecie postawić cztery ściany, mieć jakąś bezpieczną lokację. Potrzebujemy trzech cegieł. Jest, proszę bardzo. Zobaczmy. Postawię na razie w tym miejscu. Jak? Wrzucę drewno i mam faktycznie, zobaczcie, mam planki, mam deseczki. Jest na początku jakiś szkielet. Tylko żeby wiedzieć mniej więcej, co będę chciał gdzie stawiać.
A, tylko będę potrzebować trochę drewna, więc zaraz zobaczę, zgarnę. No to jak rozumiem, jeśli zetnę sobie tak całkowicie drzewo, to wszystko spada z góry, dokładnie. Zobaczcie, mamy drewno. Z jednego drzewa mamy, no, ponad 200 ołka. No i myślę, że taki szkielet będzie akurat w porządku. To muszę więcej drewna jeszcze zrobić. Weź postawmy łóżeczko i pójdźmy spać. Wydaje mi się, że też powinno działać. Tak? A mogę przespać się? Mogę chyba się przespać. Zaraz sobie oczywiście zmienimy pozycję. W 2 minuty będę mógł się wyspać, jak tylko księżyc wstanie całkowicie jest. Dobra. Ja z desek mogę coś zrobić? Mogę zrobić faktycznie zwykłe drewniane okna. Będę potrzebował też drzwi. Okien możemy zrobić 10 sztuk. Drzwi ze 2 sztuki. Nie wiem, czy to właściwie drzwi tak samo działa jak w Minecrafcie, czy nie. Ale jeśli dobrze postawię... No tak patrzę, akurat na środku się ustawiają. No właśnie. Da się jakoś to połączyć ze sobą? Chyba że orientację ustawię. A właśnie, orientację ustawię w ten sposób. O. O, pięknie. Czyli trzeba po prostu ustawić się z drugiej strony. Teraz okna, to można sobie ze dwa okienka wstawić. Chyba ich się otwierać normalnie zwykle nie da. Tu jeszcze można sobie okienka wstawić. I dostaję potrójne. Tu jeszcze sobie jakiś taki ala mini dosłownie balkon zrobię. Okej. Hardwood gate. Ladder. Tu są fency, dobra. Zróbmy kilka sztuk. Teraz jeszcze sobie wejdę na górze. Pocisnę jeszcze właśnie tutaj. O, jeden do góry. Też tak mówię już stricte z przyzwyczajenia, wiecie co? Robienie właśnie na wysokość 3 chociażby chaty. To jest kwestia już pamięci mięśniowej z Minecrafta, dosłownie. Teraz pytanie właśnie, jak będzie z chociażby dachem, czyli coś takiego jest, faktycznie mamy. Możemy zrobić dosyć niski, możemy zrobić wyższy. Na szczęście można się wspinać, więc będzie łatwo. Więc jak to sensownie ustawić, żeby miało to ręce i nogi? Szkoda, że nie można tego wysunąć. Bo mogę postawić na przykład z tej strony, na krańcu tego klocka, ale to na przykład nie mogę tak wysunąć w tą mańkę. To się tak śmiesznie układa. Można było ponownie też postawić. Dwa klocki. Tutaj jeden. Jak też nie do końca równo będzie z tego, co patrzę, ale to jeszcze nie powinien być problem. Tylko dziwię fakt, że nie mogę tutaj położyć, chyba że muszę zrobić tak na początku. Tak, tak będzie git, okej. Tutaj dałbym taki dosyć wysoki pionowy właśnie. Tu jeszcze jeden można było postawić.
Jeśli dam to, to tu będę mógł postawić jeszcze jedno piętro i tu pójdziemy już dalej płaskim do końca i będzie dach też po części zrobiony. No i pięknie. I tu tak będzie gotowe, oczywiście zaraz go też wysunę, bo wygląda wręcz komicznie na chwilę obecną. Tutaj w sumie też patrzę, że wiecie co, trochę mnie poprzesuwało. Może zróbmy tak na razie. Okej. Układ wysunę to jeszcze w tą stronę bardziej. O proszę. I tutaj też można by było usunąć, żeby dopoziomować dosłownie do wejścia. Cyk. No i pięknie. Tu też tak mogę dostawić. Mam wrażenie, że trochę za bardzo to spada znowu w dół. Przydałoby się, żeby to było krótsze odrobinę, szczerze mówiąc. A moi drodzy, na nic innego ciekawego, lepszego nie wpadłem. Po prostu pociągnąłem to właśnie w tą stronę bardziej. To mi tylko lekko nie podoba się w tym miejscu, ale na razie niech jest. Ale okej. Cztery ściany są, właściwie kilka ścian, a nie cztery. Z zewnątrz jeszcze oczywiście nie ma żadnych tych tekstur, ale to nie ma <laughs> większego znaczenia. Chodzi przede wszystkim o to, że teraz mamy miejsce, gdzie mogę zostawić swoje ewentualnie rzeczy, zostawić stoły i pokraftować ewentualnie później. Tak więc na początku zrobimy na pewno skrzynkę, postawimy sobie wyrko. Może być tu. Postawimy tego workbencha. Ten budowniczy też można było zabrać. Właściwie to nawet na balkonie mogę postawić te dwa stoły. Będzie wystarczająco dużo miejsca. Skrzyneczka. Jedna skrzyneczka wystarczy miejsca chyba. Jeszcze jedną skrzynkę skraftuję. W tym miejscu postawię. I tu zostawimy sobie jeszcze rzeczy właśnie do budowania. Ognisko, bo mam trochę mięsa jeszcze. Jak rozumiem, jak to wkleję. Znaczy wrzucę właściwie mięsko, to będzie działać. Tylko muszę czymś się tutaj zapalić. Może być zwykłe drewno jakieś. Jak rozumiem, będzie się na początku robić jedno, potem drugie, dokładnie. I też przy okazji dostajemy węgiel. A, jest. Cooked wild meat. Jak tam będzie z żarciem? HP. Zwiększa chyba max HP i daje regenerację, jasne. Nie wiem, czy te pochodnie będą gasnąć, czy nie będą gasnąć, ale mimo chciałbym powiesić trochę w chacie pochodni, żeby było właściwie jasno. Tu też na ścianie można było dać jedną i tu. Niech są trzy. Tu jeszcze zostawimy sobie na balkonie ze dwie. Teraz patrzę tutaj dopiero w ekwipunku, w craftingu możemy robić różne inne stoły. To zobaczymy właśnie, Farmers jest tutaj stół. To ja też będę musiał gdzieś to, wiecie co, koło wody najlepiej postawić, bo na razie nie będę miał jak przyciągnąć wodę. Jest, motykę możemy robić. Może jeszcze żelazo zbiorę. Jest, to też przydałoby się zaraz zrobić do craftowania.
Wow! Czarodziejka szkielet mi się zrespiła na ryju. Co właściwie ich tutaj tylu się zrespiło? Przed chwilą przecież było czysto, halo. Chyba że już jest tak późno, że dlatego się respią. O nie! Co za pies! I faktycznie się dużo respi teraz. Ale imo to żarcie naprawdę bardzo <laughs> mało daje. No co was tu tylu? Tamten czarodziej też dostał kilka razy, powinien zaraz paść dokładnie. Może przez to, że ścinałem drzewa i inne rzeczy dookoła i dlatego się zaczęli buntować? Nie mam pojęcia. Dobra, motykę możemy zrobić. Już kolejny jest, patrzcie. Co tu się dzieje? Co ich tutaj tyle jest? Okej, tak cię ściągnę, kumplu. Haha! Użyłam mocy mózgu, gości, nie ma szans. Dziękuję. Mam zrobioną, dobra. I teraz zobaczymy, będę potrzebował na pewno derta poukładać je przy samej wodzie. Nie wiem, czy to działa tak samo jak w Minecrafcie. Ale jeśli tak, to trzeba mieć derta przy samej wodzie i użyć motyki. I potem prawdopodobnie będę mógł posadzić w końcu rzeczy. Jest, faktycznie, dobra. Pszenica jest, teraz kapusta. Już jest sałata i niech rośnie. Musimy zacząć przepalać żelazo. Chciałbym przetopić sobie żelazo i zacząć robić jakiś ekwipunek. Furnace, tu mogę robić właśnie sztabki i potem anvil, żeby broń robić, albo armor, czyli oba. Copper ingoty trzeba, wow. To też nie będzie takie łatwe. Postawię na razie piecyk gdzieś tutaj, niech stoi. I możemy wrzucić żelazo. Z tego co patrzę, to miedź jest przed chyba żelazem. To ja nie znalazłem na razie żadnej miedzi, znalazłem tylko żelazo. Chyba że zrobimy tanning rack, żeby móc przerabiać skóry ostatecznie. Możemy robić skóry, ale to i tak będę potrzebował armor z workshopa, żeby robić armor podstawowy. Czyli muszę znaleźć miedź, no bez miedzi nic nie zrobię niestety. Tak możemy to zrobić, żeby zobaczyć, jak to działa. To mogę sobie po prostu kliknąć i teraz, jak rozumiem, wrzucam skóry i powinienem móc przerabiać. No i faktycznie się przerabia samo. No to potrzebujemy miedzi. Potrzebujemy miedzi, żeby w ogóle jakkolwiek zacząć, wiecie co, sobie robić jakieś upgrade, jeśli chodzi o bronię oraz armor. Będziemy schodzić zaraz do kopalni. Zobaczymy, jak kopalnia wygląda w tej grze. Pochodnie jeszcze przydałoby się troszeczkę zrobić. Free sap.
Tak rozumiem też patyczki i plant fibery, okej. 75 pochodni. Część będę oczywiście zostawiał, żeby zaznaczyć sobie miejsce i możemy zejść na dół. To jest też zajebiste w tej grze, że każde mięsko, które po prostu pieczemy bez żadnych przepisów, zamienia się w ugotowane mięso. Bo przy okazji nie musimy wtedy, no wiecie, trzymać 15 różnych tysięcy upieczonych mięs, tylko po prostu jedna sztuka jest w jednym staku. No mamy trochę żarcia, nie mamy go za wiele, ale powinno raczej styknąć i spróbujemy sobie zejść tutaj właśnie kopalnią gdzieś jeszcze niżej. Był też piecyk, nie musiałem craftować jednego. A, o, po łańcuchu można zejść, nieważne, dobra. To nie muszę robić klocków. O, nie! A, nie! Tam była miedź chyba. To jest chyba miedź. Mówię, oczywiście pochodnie będę stawiał, bo po prostu chcę wiedzieć, gdzie byłem. Tak, to jest miedź, pięknie. Coś pizło, coś zepsułem, nie! O, ale to chyba jest, co to jest? Żelazo chyba. Dużo tutaj w sumie tego materiałów jest, zobaczcie, 6 żelaza, 15 tego, miedzi już. Teraz faktycznie będzie można dosłownie wracać, tylko po to, żeby zacząć sobie robić... O, Crude Mace? To jest dwuręczna broń. Ło, no, jak ty mitnę kogoś, to faktycznie może się nie pozbierać. Tu patrzcie, ile miedzi jest. Znaleźć tutaj jakiekolwiek składniki nie jest tak ciężko. Naprawdę trzeba będzie za chwilę wracać na górę. Jakiś armor chciałbym mieć, póki co jestem goły i wesoły. Nie mogę nic skraftować. Patrzę, jakaś głęboka jaskinia jest. Tam też widzę jakieś żelazo już na dole. Ja się im wrócę, bo mam dużo już tej miedzi oraz żelaza. Można było powoli zacząć kraftować cokolwiek. Jakiś zwykły podstawowy ekwipunek do obrony, lepsze narzędzia, żeby to też można było jakoś sensownie używać. Weźmy koper, cały koper. Wszystko inne pozostałe mam. Drewno, kamienie i oczywiście koper ingoty. To jest pierwsze dwa. Okej, armors na początku można było zrobić. No to tak nie mam miejsca w chacie, żeby stawiać te stoły wszystkie dookoła. Możemy gdzieś tutaj postawić na razie. I zobaczmy. Cały set z kopera można robić. Też z tego co patrzę, życie daje nawet, nie tylko odporności na fizyczne. Sama zbroja kosztuje 11, 5, 9. Teraz zrobimy stół do broni. I na kowadle też te same bronie. Mamy daggery szybkie, battle axe, mace, mieczyki, jeszcze lepsze łuki, włącznie z kuszami, jasne. Okej. Imo broń jakąś mógłbym też zrobić. Myślę, że nawet można by było broń zrobić z żelaza, bo będę miał żelazo na to. Chociaż nie, żelazo chyba na początku wykorzystam na same narzędzia. W Minecrafcie zawsze jak mamy narzędzia, to możemy wydobywać lepsze zasoby, a dopiero potem bronie. To jeszcze szybko sobie zbiorę 9 jakiegoś koperu, jak znajdę, miedzi. Będę miał już cały set miedziany, tylko no muszę ją znaleźć. O, na dole widzę. O! Mamy koperową maczugę. Nice, nie muszę robić broni. Ale wysadziło to wodę, nie? <laughs> Ja się przestraszyłem, przyznam szczerze. Widziałem piasek. I wiem oczywiście, jak w Minecrafcie działa piasek, ale nie sądziłem, że mi piźnie wodą tak mocno. No nie, jednego kopera potrzebuję, halo. O, jest, pięknie. Wróciłem się do tego samego wejścia i faktycznie mamy nawet nie więcej niż jeden. Chciałem jednego, dostałem 4. 5! Jaka żyła wielka. Nice. Tu przy okazji sobie jeszcze oczywiście zajumię piecyk. Będzie łatwiej zawsze na dwa piecyki nie muszę craftować. W jednym będę przetapiał miedź, a w drugim żelastwo. Cyk. Mam 31 miedzi. Powinno styknąć na cały set. Tak więc zbrojka, hełm, od razu nas zakłada też bardzo ładnie. Rękawice i butki, jak rozumiem. Nogawice. Jest. Teraz mamy 18% defensa i 125 HP. Teraz jest znacznie, znacznie lepiej. Tu się powoli przetapia też żelazo, zaraz sobie zrobimy jeszcze narzędzia. I tutaj do żelastwa będzie potrzebna jest lekka skóra i to trzeba zebrać jej też kilka sztuk. Trzeba będzie zebrać 7 sztuk skóry. Trzeba 7 znaleźć. Wydaje mi się, że ze świnków też leci. Ja tu widziałem jakąś świnkę przed chwilą. Na pewno leciało to z krówek. Ale krówek tutaj akurat nie widziałem po drodze. Tak, mamy light hide, dobra, okej. Czyli ze świnków też lecą. Przy okazji można było sprawdzić, jak tam broń, bo mam koperową maczugę. To akurat będę musiał długo ładować cios. Na początku lepiej blok. No, na dwa hity szkieleta ściągam, to jest ogromna różnica. I to pewnie też to tak działa, że jeśli jest szkielet, to on będzie bardziej wrażliwy na obuch, aniżeli na miecz. Bo ta gra ma w sobie trochę więcej z RPG niż Minecraft. Minecraft to jest przede wszystkim czysty survival. No tu jest coś nowego, patrzcie, tylko nie wiem, czy ja właściwie będę mógł to wydobyć. Co to właściwie jest? U, ale tupło. Blue Crystal Shardy, okej. To pewnie z tych shardów da się coś na manę robić. A czy z zajączko coś leci? Ej, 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 zając! Mimo zająca też powinno lecieć, ale chyba nie. To są chyba zwykłe kritery. Tam jest jakiś większy zając, może tamten był za mały po prostu? Ten jest giga wielki.
Chodź tu! Nie uciekaj! Jest, faktycznie, z tych większych lecą. No, patrzę, że naprawdę ciężko będzie znaleźć tę skórę. Jak zabiję mopki neutralne, to się tak szybko nie respi jak w Minecrafcie. W Minecrafcie one się respie praktycznie instant. Po jednym dniu. Tutaj chyba potrzeba znacznie więcej czasu, ewentualnie zrobić taką farmę, żeby samemu sobie... O, i faktycznie można, patrzcie, zbierać bez problemu. I mamy kolejne nasionka. Okej. Do sałaty też dostajemy? Nie, nasion sałaty nie dostajemy, chyba że dopiero, ale to też byłoby trochę głupie, nieważne. Po prostu sałatę możemy sobie zebrać i tyle. No i tu możemy zrobić siekierkę i kilof. To są dwie najważniejsze rzeczy. I są upgrade'y! Lepsza siekiera, lepszy kilof. Ciekawe. No, teraz dużo szybciej. Na dwa razy zbijamy właściwie zwykły cobblestone. Tam wcześniej na 4 bodajże hitki było. No, ale moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Troszeczkę pograłem sobie tak mocno minecraftowo. Trochę sobie poeksplorowałem, zrobiliśmy jedno jakieś małe poi. Gra wygląda ciekawie, jest bardzo dynamiczna, jest takim dynamiczniejszym Minecraftem. Jest dużo więcej swobody. Z budowaniem jest różnie. Na pewno trzeba będzie się przyzwyczaić do tych mankamentów samego budowania. To, że ustawienie tych klocków jest zupełnie inne, że możemy sobie lepiej dostosowywać niektóre rzeczy. Jest ciekawa, gra się przyjemnie. Jeśli chcecie więcej, dajcie znać w komentarzu, możecie zostawić łapę, jeśli chcecie. Z mojej strony to było tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie i na razie trzymajcie się. Cześć.